No dzień dobry, dzień dobry moje kochane byczki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 8 do 14 sierpnia 2022 roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, także bardzo proszę, szczególnie moich nowych widzów, zapoznajcie się z tymi informacjami. No i co, kochani, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz, a jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz i Wam się spodoba, zapraszam do subskrypcji. Ok, kochani, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra? Karta opiekuńcza dla Was. Postanowienia. Postanowienia. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Nie, jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Dobra? I co? Talię dopowiadającą bierzemy. Tak jest i lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Czwórka buław, bardzo fajna energia, energia stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa, takiego dobrostanu, takiej równowagi, zarówno wewnętrznej, jak i zewnętrznej. Kochani, dla części z Was sprawy małżeńskie mogą być bardzo ważne, sprawy związkowe. Dla część z Was może wybiera się na jakieś wesele, swoje bądź czyjeś. Część z Was może myśleć o sprawach domu, kupna domu, remontu domu, może jakiejś przeprowadzki. No ale kochani, przede wszystkim jest to karta właśnie takiego spokoju, skupienia się być może właśnie, mówię, na relacji, którą tworzycie, ale też na relacji z samym sobą, tak? Szczególnie mówię tu do moich singli. Takim odbudowaniu, jakby to powiedzieć, takiego bezpieczeństwa z samym sobą, wewnętrznie, tak? Czasami jest to nam bardzo, no czasami zawsze jest nam to bardzo potrzebne, <laughs> że tak powiem, ale czasami gdzieś tam to tracimy, szczególnie kiedy jesteśmy z kimś, szczególnie jeśli jesteśmy w związku, szczególnie jeśli jesteśmy w świeżym związku, często gdzieś tam zatracamy siebie. A tu jest ważne, żebyśmy byli właśnie, żebyśmy czuli się jak w domu, będąc we własnej skórze, tak? Mam nadzieję, że mnie rozumiecie.
Dobra, co miłego się może wydarzyć? Dziewiątka pentakli, uhuhu, kochani, no grubo. Dziewiątka pentakli jest bardzo fajną kartą przede wszystkim o takie zadbanie finansowe o siebie. Dla części z Was może się szykować tutaj jakaś podwyżka, jakiś awans, dobra suma pieniędzy może wpłynąć na Wasze konto, może jakaś wygrana dla części z Was, ale dziewiątka pentakli to jest dopieszczanie siebie, także finanse będą się dobrze układać. Będziecie może mieli ochotę gdzieś zainwestować trochę pieniędzy w siebie, kupić sobie coś fajnego, coś, co zawsze chcieliście, może zainwestować w swój wygląd, pójdziecie do fryzjera, kosmetyczki, tak? Dopieścicie się, moi drodzy. Dziewiątka pentakli to jest zdecydowane dopieszczenie siebie w każdym możliwym aspekcie. Zabierzecie siebie na dobrą kolację i tego typu rzeczy. <laughs> Oczywiście to może być też informacja, że ktoś Was tutaj dopieści. Moi drodzy, Wasz partner, partnerka, moi single, tutaj macie szansę poznać drugiego singla bardzo majętnego, tak? No zobaczmy tą dziewiątkę pentakli. Dziewiątka pentakli dla mnie też jest taką kartą właśnie inwestowania w siebie, ale też nie tylko w sensie na przykład właśnie kupienia sobie czegoś ładnego, ale inwestowanie w swój rozwój. O, tak chciałam powiedzieć. Część z Was może zainwestować właśnie swoje pieniążki w jakiś kurs, szkolenie, co też podniesie Wasze kwalifikacje, pozwoli Wam być bardziej niezależnym. Część z Was może myśleć też tutaj też o założeniu własnej firmy, tak? To też jest bardzo dobry kierunek. Tutaj pewne sprawy mogą ruszyć do przodu, mogą znaleźć się jakieś środki, możecie otrzymać jakieś dofinansowanie na otworzenie własnej firmy, także w tym kręgu też bardzo dobrze. Zobaczmy tą dziewiątkę pentakli. Trójka mieczy. Trójka kielichów. Szóstka mieczy. Hu, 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 kochani, odchodzicie od kogoś. Odchodzicie od kogoś. Część z Was, kochani, może powracać do stanu singielstwa, że tak powiem. Do czasów bycia singlem. Mamy trójkę mieczy, trójkę kielichów. Ewidentnie tutaj był jakiś trójkąt miłosny dla części z Was, który rozdarł Wam serducho, ale mam wrażenie, że część z Was po prostu nie smuta się, tylko na zasadzie trzeba poprawić koronę i <clears throat> dalej, zasuwać dalej, tak? I część z Was po prostu tak robi, tak? Słuchaj, widocznie nie zasługujesz na mnie, tak? Bo to jest takie poczucie, nie zasługujesz na mnie, zraniłeś mnie, skrzywdziłeś mnie, skrzywdziłaś, tak? Bo to też może być właśnie kobieta, mówię tutaj też do moich panów, ale ktoś ewidentnie Was tutaj skrzywdził i chcecie odejść właśnie od jakiegoś związku, który już nie jest właśnie dla Was dobry. Szóstka mieczy, ósemka kielichów, ewidentnie tutaj jakiś wyjazd, podejmujecie bardzo ważną decyzję a propos właśnie dalszego losu. Dziesiątka buław, zakończacie właśnie tutaj jakąś trudną sytuację, kochani. Zdecydowanie zakończacie jakąś trudną sytuację. Przestajecie dłużej inwestować w tą relację. Może tutaj się szykować jakaś przeprowadzka, wyjazd. Część z Was może zechcieć gdzieś właśnie wyjechać na wakacje, żeby pozbierać myśli, żeby zadbać o siebie. Ale właśnie to jest to, co powiedziałam tutaj. Pamiętacie? Czwórka buław nie zawsze mówi o stabilizacji z kimś. Czasami mówi o odzyskaniu stabilizacji z samym sobą. I tu jest właśnie taka energia, że odchodzicie być może właśnie od jakiegoś partnera, partnerki, kogoś, kto, mówię, Was zranił, zdradził, skrzywdził I odzyskujecie swoją stabilizację i to jest piękne odzyskanie stabilizacji, naprawdę, z tą dziewiątką pentakli. Dla części z Was nie musi to być sprawa miłosna, dla części z Was może to być, bo mamy tą trójkę mieczy przy trójce kielichów, tak? To nie zawsze oznacza trójkąty miłosne. Trójka kielichów to są przyjaźnie, relacje takie bardzo bliskie, rodzinne wręcz bym powiedziała. Może ktoś właśnie z bliskiego grona wbił Wam nóż w serce i nie chcecie dłużej inwestować w tą relację, odchodzicie od tej osoby. Część z Was może wyprowadzać się z domu rodzinnego, że tak powiem, czwórka buław, jak najbardziej szóstka mieczy, bo chce stanąć na równe nogi, ponieważ nie czuje się szanowana, być może właśnie w domu rodzinnym, wspierana w domu rodzinnym i czujecie, że czas po prostu ruszyć we własną drogę. Część z Was ogólnie po jakimś rozczarowaniu, tak? Czy to wobec właśnie znajomego, wobec partnera, partnerki, może mieć takie poczucie, że chcecie gdzieś wyjechać, wyruszyć, może nawet się przeprowadzić totalnie, żeby odzyskać tutaj jakąś niezależność. To w tym tygodniu będą padać tutaj naprawdę bardzo ważne decyzje a propos właśnie tego zakończenia tego trudnego okresu i rozpoczęcia właśnie czegoś nowego. Macie dość tu jakiejś walki też. Macie dość jakiejś walki, może też walki z samym sobą. Chcecie w końcu popłynąć na te spokojne wody. Także tutaj duże odzyskanie właśnie też takiej stabilizacji emocjonalnej, mentalnej, tak? Poczucie własnej wartości. Dobra, kochani, co dalej? Na co uważać? Zobaczmy. Dwójka mieczy. Przede wszystkim uważajcie na starcie z kimś. Czasami pewne kłótnie nie są warte naszej atencji. Szczególnie jeśli ktoś nas podjudza, tak? Próbuje sprowokować. Nie angażujcie się w takie sytuacje, nie angażujcie się właśnie w takie konflikty, nie ma sensu. Dwójka mieczy czasami też mówi o fakcie, że czegoś nie dostrzegamy albo nie chcemy dostrzec. Też czasem oznacza blokady. Mam wrażenie, kochani, że w tym tygodniu będzie bardzo ważna taka dla Was taka wasza decyzyjność, tak? Bardzo wasza decyzyjność i taki szacunek do samego siebie. Żeby nie żyć iluzjami, żeby nie oszukiwać się i żeby dostrzegać wszystko tak, jak jest, tak? Żeby nie tworzyć właśnie jakichś iluzji, mam wrażenie. Szanować przede wszystkim siebie i to, co jest dla Was tutaj najważniejsze. Ja sobie dołożę jedną kartę do tej dwójki mieczy. Czwórka pentakli. Może chodzić o waszą stabilizację finansową, a może też właśnie chodzić o takie uwolnienie się z klatki. Mam wrażenie, że może to dotyczyć właśnie tej sytuacji, tak? Dla części z was. Pamiętajcie, że to wy jesteście zwycięzcą i nie możecie podjąć tutaj złej decyzji pod warunkiem, że stawiacie siebie na pierwszym miejscu, tak? I ja nie mówię tutaj o takim niezdrowym egoizmie, mówię tutaj o miłości do samego siebie i właśnie szanowaniu samego siebie. Odpowiedzi już są wewnątrz was i wy dokładnie wiecie, co chcecie zrobić, tak? Pamiętajcie o tym. Tylko mówię, ograniczają was być może inne osoby, jakieś opinie, jakieś schematy i tego trzeba się tutaj pozbyć.
Dobra. Co w miłości, kochani? Zobaczmy. No, w miłości mamy wisielca. Czyli, kochani, może być jakiś zastój. Może być jakiś zastój. Jeżeli jesteście w stałych związkach, może po prostu nic się teraz nie będzie rozwijać, może nic się nie będzie działo. Część z Was będzie potrzebować właśnie takiego bycia dla samego siebie, tak? Może nie będziecie chcieli się rozmawiać ze sobą albo coś, może pojawić się jakaś kłótnia, która spowoduje jakieś ciche dni. Część z Was spojrzy na swoją relację z innej perspektywy po prostu. Mhm. Dla moich singli, no cóż, tutaj też może być jakiś zastój, jeśli chodzi o pojawienie się jakiejś bratniej duszyczki, jakieś randkowe aspekty. Zobaczmy tego wisielca. Siódemka kielichów. Królowa pentakli. To jesteście wy, moje drogie byczki. I paź mieczy, czwórka kielichów. No, kochani, mam wrażenie, że tak, że to jest taki czas właśnie dla Was. To jest taki czas dla Was, żeby podjąć jakieś ważne decyzje. Bo mamy pazia mieczy i mamy siódemkę kielichów. Czyli a propos właśnie kogoś, a propos czegoś, a propos siebie, a propos jakiejś sytuacji, czegoś czujecie, że nie dostrzegacie. Albo nie chcecie dostrzec, bo mamy tą czwórkę kielichów. I siódemka kielichów mówi o takim bujaniu w obłokach, mówi o życiu iluzją, mówi o niezdecydowaniu się na jakiś jeden konkretny kielich, tak? I kochani, wygląda na to, że wy teraz jesteście w fazie poznawania kogoś, poznawania siebie, poznawania jakichś nowych informacji. Część z Was może właśnie zdobywać informacje o swoim partnerze obecnym, na przykład dowiecie się, że tutaj jakaś zdrada miała miejsce, tak? To czyli to, co tutaj wspominałam, czyli część z Was może dowiedzieć się czegoś ważnego, co pozwoli Wam w przyszłości właśnie ruszyć do przodu. Część z Was może się spotykać z jakąś nową osobą i nie jest jeszcze pewna, czy chcecie spędzić z tą osobą, czy chcecie dalej inwestować w tą relację, więc na razie nie podejmujecie żadnej decyzji, na spokojnie obserwujecie tylko tą osobę. Część z Was mam wrażenie, że jeżeli nie spotykacie się totalnie z nikim, to będzie takie przyglądanie się sobie. Czego ja tak naprawdę chcę? Czym jest dla mnie miłość? Jakiego partnera pragnę? Jakich partnerów przyciągałem do tej pory, tak? W jakie schematy tutaj wpadam? Także to będzie ogromny taki czas zaglądania w głąb siebie i patrzenia na całą sytuację z innej perspektywy. I kochani, bardzo mi się podoba, że ta królowa monet jest tutaj na samym środku, bo to chodzi o Was, o Waszą stabilizację, o Wasze poczucie bezpieczeństwa, o Wasze dobro przede wszystkim, o Waszą miłość, o Wasze dobro i o Waszą właśnie stabilizację. Także tutaj robicie wszystko dla siebie, zgodnie z sobą. Dokładnie, stabilizacja, ósemka pentakli. Zastanawiacie się, w co warto inwestować, a w co nie. I kochani, mam wrażenie, że ten tydzień będzie dla Was bardzo ważny, żeby ruszyć z czymś do przodu, właśnie, żeby podjąć jakieś konkretne kroki, żeby być może zainwestować w coś, bądź nie zainwestować w coś, tak? Także to będzie czas przyglądania się, dostrzegania prawdy, też bym powiedziała, doszukiwania się ważnych dla Was informacji, które będą w przyszłości ważne, żeby zbudować coś stabilnego, tak? Czy z tą osobą, z którą jesteście, czy z kimś innym, ale właśnie to ma być dla Was stabilne, tak? Tu chodzi o Was przede wszystkim. Mhm.
Dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Tu mamy siódemkę pentakli, kochani. Czyli bym powiedziała, że to jest czas jakiejś cierpliwości, czas przyglądania się swoim inwestycjom. Siódemka pentakli, część z Was może inwestować w coś, albo ktoś z Waszych bliskich w coś inwestuje i czeka na jakieś, nie wiem, pieniądze, na jakąś nagrodę, na jakiś awans czy cokolwiek. Część z Was może totalnie właśnie spodziewać się tutaj dziecka i czeka na poród. Część z Was spodziewa się ze znajomych ktoś, w sensie znajomych, z bliskich może spodziewać się tutaj ciąży, ale siódemka pentakli dla mnie to też jest taka karta mówiąca, w której przyglądamy się swoim inwestycjom w innych ludzi. Inwestycjom właśnie w swoje przyjaźnie, w swoje rodzinne aspekty i zastanawiamy się, co dalej jest warte naszej uwagi, a co być może już nie. Także zobaczmy sobie tą siódemkę pentakli. Piątka mieczy. Tak czułam, że tutaj takie rzeczy wyjdą, kochani. Sąd ostateczny. Uhuhu. Księżyc. No właśnie. Paź pentakli, as pentakli, ósemka buław. No kochani, tutaj też jest kwestia przyjrzenia się jakiejś relacji. Czy to jest rodzinna relacja, czy przyjacielska relacja z kimś bliskim. Siódemka pentakli świadczy, że długo inwestowaliście tutaj w jakąś relację, ale ósemka mieczy świadczy o tym, że albo to są wieczne kłótnie, spięcia, napięcia. Ósemka, Boże, nie ósemka, tylko piątka mieczy świadczy też o tym, że możecie mieć do czynienia z taką osobą, która zawsze musi wygrać za wszelką cenę, która zawsze musi być wyżej, musi mieć więcej, musi pokazać właśnie, przepraszam, co to nie ja, a was sprowadza do roli takiego kogoś maluczkiego. I mam wrażenie, że przestajecie żyć tutaj jakąś iluzją i też przestajecie milczeć w tej sytuacji. Mam wrażenie, że tutaj będzie jakaś poważna rozmowa a propos tej sytuacji i jeżeli zobaczycie, że ta osoba dalej, że tak powiem, nie chce inwestować tutaj w jakiś nowy początek, a mam wrażenie, że tak właśnie może być, to po prostu odejdziecie od tej sytuacji, tak? Stwierdzicie, że nie chcecie dłużej inwestować w relację, która wysysa po prostu z was energię. Nie chcecie dłużej inwestować w osobę, której wy jesteście, nie wiem, jakimś workiem treningowym, albo jesteście po prostu, nie wiem, piedestałem, po którym kurde stąpa, czy cokolwiek, tak? Ale tutaj po prostu pozbędziecie się jakiejś iluzji a propos, mam wrażenie, że też takiej ważnej relacji dla was, tak? No i będzie jakaś komunikacja w związku z tym, że wy chcecie rozpocząć właśnie tutaj nowy cykl, czy z tą osobą, czy bez. Tak jak mówię, jeśli zobaczycie, że tutaj nie ma odzewu ze strony tej osoby, wy nie będziecie w to dłużej inwestować. Sąd ostateczny. Po prostu nie. Podziękujecie.
Dobra, zobaczmy pracę i finanse. Uch, kochani, diabełek. No cóż, to też są jakieś trudne sytuacje. No mam wrażenie, że w tym tygodniu no mocno stawiacie na siebie, bo coś czuję, że ten diabeł też tutaj się będzie kończył. Kochani, no diabeł jest energią toksyczną. To może być jakieś toksyczne środowisko, w którym istniejecie, szef, toksyczny szef, szefowa. Może macie takie poczucie, że jesteście jak w klatce właśnie w jakiejś pracy. Może czujecie, że właśnie coś was ogranicza, że nie możecie rozwinąć skrzydeł do końca, tak? Może jesteście w jakiejś pracy tylko ze względu na finanse, a tak naprawdę nienawidzicie tej roboty, tak? Więc kochani, no żyjecie tutaj w jakiejś klatce. Jest jakiś diabeł, jest jakaś toksyczność, jest jakaś trudna sytuacja. Tak jak mówię, mam wrażenie, że w tym tygodniu postawicie na stabilizację i na szacunek do samego siebie i stwierdzicie, że faktycznie przecież ta kłódka nie jest tak naprawdę zamknięta i mogę wyjść w każdej chwili i będziecie podejmować tutaj ważne decyzje, że chcecie się uwolnić właśnie z takiej sytuacji, z takiej relacji, spod wpływu być może innych osób, tak? Albo właśnie z takiej klatki. Zobaczmy tego diabła. Możecie mieć z jakimś koziorożcem też do czynienia. Paź kielichów. Dziewiątka pentakli. No i właśnie to jest to, kochani. To jest to. Wow. I siódemka. O, czekajcie. O, siódemka buław. Piękna, piękna energia i as pentakli na spodzie. Kochani, część z Was faktycznie może mieć do czynienia właśnie z jakimś toksycznym środowiskiem pracy i stwierdzicie, że koniec tego, czas postawić solidne granice i być może pójść za głosem serca. Może właśnie jesteście, tak jak wcześniej wspomniałam, w tej pracy tylko dla pieniędzy, poczujecie, że nie, to nie jest to, czym chcecie się zajmować do końca życia i pójdziecie za głosem serca a propos właśnie jakiegoś nowego projektu, nowego pomysłu. Część z Was może otrzymać właśnie jakąś nową propozycję pracy, co będzie też takim motorem napędowym, żeby uwolnić się spod wpływu tej starej. No i kochani, stawiacie na siebie przede wszystkim. Znowu dziewiątka pentakli, czyli stawiacie mocno na siebie, uwalniacie się z jakiegoś toksycznego środowiska, stawiacie mocne granice, odizolowujecie się od trudnej sytuacji. Dziewiątka pentakli, stawiacie na nogi, stajecie na nogi. Dokładnie, to wy, kochani, jesteście tutaj cesarzową i macie dosyć właśnie tutaj jakiejś kłótni, jakichś spięć, jakichś oszustw. Chcecie się w końcu od tego odciąć, wyizolować. Kochani, dla części z Was mamy przy cesarzowej siódemkę mieczy, więc część z Was może mieć do czynienia po prostu z jakąś toksyczną szefową, szefem. Kogoś, kto Was wyzyskuje, kto Was oszukuje, kto powoduje wieczne kłótnie, spięcie i tak dalej. I Wy stwierdzacie w tym tygodniu, że koniec tego dobrego, po prostu, no tego dobrego w cudzysłowie oczywiście, zaczynacie tutaj właśnie jakiś nowy etap. As pentakli. Zdecydowanie tak, uwalniacie się z tego, no. Uwalniacie się z tej klatki. No. Dla części z Was, kochani, wcale nie musi to być odejście z pracy, chociaż czuję, że to może być dla większości z Was właśnie taka gruba zmiana. Dla części z Was może to być kwestia postawienia komuś granic. Jeżeli macie w pracy taką jedną osobę, to może być szef, szefowa, oczywiście, że tak. Albo być może właśnie ktoś Chociaż to też jest Wasza karta, więc ja myślę, że to jest też po części Wasza energia. Ale okej, to może być szef, szefowa albo jakaś koleżanka z pracy, tak, kto się tam rządzi bądź lubi rządzić i tak dalej. Kochani, mówicie tej osobie nie w końcu. Mam wrażenie, że idziecie tutaj za głosem serca i mówicie nie. Może ta osoba wiecznie zrzuca na Was jakieś swoje obowiązki. Może Was wykorzystuje w pracy. Może wiecie, sama wychodzi, sama, tak mówię, bo tutaj była ta cesarzowa, że sama ta osoba wychodzi też wcześniej, a mówi, o kochanieńka, tutaj dokończysz coś dla mnie, bla, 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 bla i tak dalej, wiecie, bo muszę tu szybko dziecko odebrać, muszę tam coś zrobić, tu mam do lekarza, tu coś tam, coś tam, wiecie, są takie osoby, takie, które zwalają wszystko na innych. Mam wrażenie, że w tym tygodniu powiedziecie po prostu nie. Słuchaj, ja mam swoje plany, bardzo mi przykro, ale musisz się tym zająć, bo ja za ciebie tego nie zrobię, tak? I kochani, to będzie początek waszego nowego życia właśnie w tej firmie, bo jak raz postawicie granice, to mam wrażenie, że ta osoba zrozumie komunikat i poczuje tą waszą niezależność i stwierdzi, oho, w byczku coś się zmieniło, chyba już dłużej nie będę mogła, bądź nie będę mógł wykorzystywać go dłużej, czy tam jej dłużej, tak? Więc tutaj stawiacie zdecydowanie na szacunek do siebie, niezależność i nieuleganie właśnie negatywnym wpływom. Super, brawo byczki. Rada dla Was, zobaczmy. Paź mieczy. Kochani, paź mieczy mówi o mówieniu prawdy. Przede wszystkim stawiajcie na szczerość, mówienie prawdy, bądźcie konkretni. Doszukujcie też się też różnych informacji. Jeżeli coś jest dla Was niejasne, tak? Jeżeli nie wiecie czegoś do końca, to też postawcie na informacje, na poszerzenie informacji, dowiedzenie się czegoś z takiego wartościowego źródła. Paź mieczy też może świadczyć o chęci edukacji, nauki. Jeżeli przyjdzie Wam taki pomysł, że chcecie się zapisać na jakieś studia, kurs, kupić sobie jakąś książkę, która do Was przemawia, kochani, idźcie za tym tropem, ponieważ tutaj możecie nauczyć się czegoś bardzo, bardzo ważnego dla Was. I to będzie bardzo korzystne na przyszłość. Dobra, to zobaczmy zwierzaczka. Wow, <laughs> wyleciał jak z bicza strzelił. Miś polarny. Mystic. No, mistyczka, mistyk. Pięknie. Wiedz, że wyzwania sprawiają, że stajesz się silniejszy. Miej wiarę, mam wrażenie też w siebie po części, kiedy stawiasz czoła właśnie jakimś tam trudnościom, wyzwaniom. Pamiętaj o wypoczynku, tak? O odpoczynku, o śnie i odbudowie swojej siły. Czyli pamiętajcie o czasie wolnym i regeneracji. Podnieś swoje zdolności psychiczne. Także, kochani, to też może chodzić o edukację. I nosisz w sobie szamana, czyli taką szamańską wiedzę. No przepięknie, kochani. Przepięknie. Także w tym tygodniu prowadzi Was niedźwiedź polarny, potężne zwierzę mocy. Także super, cieszę się, że wyszło. On też pokazuje właśnie, ile macie w sobie siły, której być może nie dostrzegacie na pozór. Ale w tym tygodniu mam wrażenie, że ją dostrzeżecie. Oj, tak. I to bardzo solidnie.
No dobra, to co, moje byczki? Jeszcze pytanie i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie numer 1, który już jest, 2 lub 3, a aniołki odpowiedzą na Wasze pytania. To co, gotowi? <laughs> Mam nadzieję, że gotowi. To lecimy. Odpowiedź numer 1 brzmi sukces. Yes. To jest to. <laughs> Odpowiedź numer 2 brzmi wybierz nowy kierunek. I odpowiedź numer 3 brzmi nie. Krótko i na temat. Nie. Dobra, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Życzę cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim. No i widzimy się za niedługo. Buziaczki. Pa, pa!